Elegancka sytuacja. No, tu mam taką kawę, bo ona jest elegancka, taka przyzwoita. To nie byle co, to z wyższej półki. Tu mam takie o cappuccino, eleganckie. Każdemu polecam. To jest taka dobra jakość.
Hej suczki, ra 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 ra, znamy wasze sztuczki, ra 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 ra. Ona chce być jak Mona Lisa, mam cash i kartę Visa, moje życie loco la vida, uh, uh, uh. Ona chce być jak Mona Lisa, mam cash i kartę Visa, moje życie loco la vida. Ja widziałem, jak wychodziła ze złotych tarasów, jej uśmiechu nie zapomnę, poprawił mi nastrój. Panorama tam w Marriotcie, apartament na hasło. Dziś jest nasze, jutra nie ma, nikt nie zatrzyma nas. Ja widziałem, jak wychodziła ze złotych tarasów, jej uśmiechu nie zapomnę, poprawił mi nastrój. Panorama tam w Marriotcie, apartament na hasło. Dziś jest nasze, jutra nie ma, nikt nie zatrzyma nas.
Ja patrzę na nią przez kartiery, działają bariery. Dwa drinki i przełamujemy te bariery. Zna moje numery, jest tylko trochę shy. Patrzę na jej kształty, myślę, dzisiaj to mi daj, daj, daj. Ona ma S jak Anita, w sypialni zamienia się w frika. Wypierdol cała ekipa, mamy szampana i będę tym sikać. Ona ma S jak Anita, w sypialni zamienia się w frika. Wypierdol cała ekipa, mamy szampana i będę tym sikać.
Ona chce być jak Mona Lisa, mam cash i kartę Visa, moje życie loco la vida, uh, uh, uh. Ona chce być jak Mona Lisa, mam cash i kartę Visa, moje życie loco la vida. Ja widziałem.